Hej kochani, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Z tego co mi mówicie, wiele z Was ma zdalne nauczanie, a możliwe, że szkoły też zostaną wkrótce zamknięte ze względu na wzrost zachorowań. W związku z tym przychodzę do Was z takim oto filmem, co zrobić, aby nauka w domu była przyjemna. Pierwsza zasada. Wyśpij się. Nie wstawaj pięć minut przed lekcjami, tylko rozbudź się, miej swoją poranną rutynę i za nic w świecie nie nastawiaj w telefonie budzikowych drzemek. To najgorsze, co można robić, by czuć się fatalnie przez cały dzień. Przygotuj się i zadbaj o wygląd, tak jak normalnie szykowałeś się do szkoły. Nie rezygnuj z tego. Poczuj się ładnie. Przecież człowiek ogarnięty to człowiek dużo bardziej szczęśliwy. Dobre jedzonko to podstawa dobrego humoru, co nie? Tak jak do szkoły drugie śniadanie w pojemniczku powinieneś mieć, tak samo w domu regularnie rób sobie posiłki, aby mieć dużo energii do nauki. Twoi przyjaciele, to oni zazwyczaj dodają nam skrzydeł i sprawiają, że chce się żyć. Znajdź chwilkę, aby zadzwonić do nich albo napisać. Momentalnie humor ci się poprawi. Kontakt z nauczycielami jest bardzo ważny. O wiele bardziej lubisz te lekcje, gdzie nauczyciel jest fajny, prawda? Popracuj nad tym, aby w każdym nauczycielu znaleźć coś pozytywnego. Nawet wirtualnie da się to zrobić. Możecie razem miło spędzać czas i wzajemnie się od siebie czegoś uczyć. Jak wyglądają Twoje przybory szkolne? To nie żart, że im bardziej Ci się podobają, tym bardziej chcesz z nich korzystać, używać ich i nawet zwykłe notatki dużo przyjemniej wtedy się robi. Ja oczywiście polecam te z mojego sklepu Pinkland. Jestem pewna, że z nimi będzie Ci się milej pracować. Jeśli możesz, nie patrz na telefon w trakcie lekcji. To zło. Naprawdę. Bierzesz go do ręki i nawet nie wiesz, kiedy mija godzina. A oprócz tego niszczysz sobie wzrok i totalnie się rozleniwiasz. Jesteś produktywna, jesteś produktywna i nagle trach. Koniec. To, gdzie się uczysz, gdzie spędzasz połowę dnia, też ma ogromne znaczenie. Dołóż wszelkich starań, aby otoczenie było miłe i przytulne. Zapal świeczkę zapachową, otul się ciepłym kocykiem, zrób sobie pyszną herbatkę. Od razu poczujesz się lepiej. Postaraj się mieć różne miejsca do nauki. Jeśli przez cały dzień siedzisz w jednym miejscu, to normalne, że po pewnym czasie możesz czuć się znużony i zmęczony. Dlatego na przykład na zajęciach siedź przy biurku, a lekcje Po zajęciach odrabiaj w kuchni czy w innym zakątku domowym. Natomiast jeśli chodzi o przerwy między lekcjami, to dopilnuj, by dobrze je wykorzystać. Słuchaj muzyki, czytaj książki, porozciągaj się, pobiegaj, potańcz, po prostu porób to, co normalnie robiłeś na przerwach w szkole. I to wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że był dla Was pomocny. Mam nadzieję, że yy, nie zamkną szkół. Widzimy się niedługo. Pa, pa!